Hej, z tej strony Boa Kociciel i dzisiaj razem z Dominikiem, Fopkiem i moją siostrą, która niestety nie będzie mogła się odzywać, nagrywam odcinek.
Nie, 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 nieprawda. Nieprawda. Nie jesteśmy Szopek. My jesteśmy teraz postaciami z Brawl Stars. Jaką jesteś postacią, Krzysztofie?
Ja jestem Roza!
Fagata.
Ja jestem Fagata jabawna.
Jestem Fagata.
Niekulturalnie.
A jakby to Lena ma mało zdrowia i ma Amber. Znaczy nie, jednak Max i umarła.
Słucham. Aha.
Tak jesteś.
Ciku.
No nie, kurde, szybko bym wziął przyciski, by było super, nie?
Witam, jestem Bibi.
Aha. Ty byłaś Bibi, a nie?
Bibi bye.
Ty byłaś Bibi czy Piper? Bibi?
Tak, Piper, ale mieliśmy się przedstawić jako postaci z Brawl Stars. Możesz wziąć swoją ulubioną.
Cześć, cześć, z tej strony Bibi.
To ja jestem Kit. Hej, cześć, z tej strony Kit.
Jestem Bibi, bye bye.
Jestem Kit jakby co, widzowie.
O kurde, jestem Edgejem. Edgejem jestem.
O, ja jestem Boniaczem. Spawn, o, ciekawe. Kim ja jestem?
Boże, święty.
<laughs> Co ja robię? Kim, tylko kim ty byłeś?
No Edgarem.
<laughs> Haha, widać.
Aha.
Emosku, ty kurde.
Mózgu. Może przypomniał mi się moja poprzednia nazwa, nie traumatyzuj mnie. <laughs>
Prawie.
Jest!
Co?
No bo to jest Edgar, to jest Edgay.
<laughs>
Edgarius Pospolitus.
No Edgej, Edgej.
Nie wiem, czy to nie jest banable na YouTubie, bo z tego ostatnio cenzurowali na filmie, które to oglądałem, więc lepiej nie za dużo tego nie mów.
Słuchaj mnie! Ja jeszcze nie zarabiam pieniędzy, więc to mi nic nie zrobi. Dwa razy ludzie
No ale konto mogą ci usunąć.
Za co?
Nie wiem.
No właśnie, za co?
Czekaj, bo mi niewygodnie.
Dominik, no. Dobra, obserwujemy Dominika, który
Let's go.
Melody.
To melodię już dodali?
I am a melody.
Nieźle.
We live in harmony. Melody. I am a melody.
<laughs> Zrobił! <laughs> Coś ty zrobił!
<laughs> Lena zamieniła się w...
Nie no, XD, śmiesznie.
O kurde.
Prawie. W ogóle widzę, zostawcie łapkę i subskrypcję i jak dotrwacie do tego momentu, napiszcie hashtag Brawl Stars, to przypnę wam serduszka. I będzie fajnie.
No ile ty masz HP?
No 200, 400, sorry, 400 mam.
No to jest 8 bit. A
Chłopie, cię 3 razy walnąłem za 100, 120.
mam pytanie, Fopek. Jak bardzo byłeś wolny? Umiałeś się w ogóle ruszać?
No, byłem wolny, no dlatego.
No, bo wczoraj to ja szybciej stoję niż on chodzi, nie? Ten cały ośmiobitowiec.
No pewnie ta.
Przy okazji to jest idealny moment, żeby ogłosić, że Krzyś będzie nagrywał Brawl Stars na swoim kanale. Już jutro będzie pierwszy odcinek.
Myślałem, że powiesz, ej, <laughs>
Jak na 75 subskrypcji! Jestem swoim mainem. Jump on any.
ej, myślałem przez jedną sekundę, to...
No bo ja skoczyłem! Ej, pomocy! Co ze mną? Dobra, już działa. Ja jestem hitem. Fajnie, tutaj nie wejdziesz.
Ja nie wejdę do Patera.
O Boże, jaka duża głowa. Mastermind.
Pu, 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 pu.
Krzyś jest chyba Big Brainem. Skacz na jego shoulders.
Bruch. A ty, Janetko?
Żona to.
Myślałem, że ej, tak wracając do tego, co powiedziałeś wcześniej o tym, że...
Miau!
<laughs>
A nie może atakować?
Siema!
Może atakować. Nie może atakować?
Siema! Ja nie wiem, jak działa ten kit cały. Ja nie wiem, co ta umiejętność robi. Totalnie.
O, jest Żaneta.
No, fajne, nie? Kurde!
Ej, wracając do tego momentu, co powiedziałeś, że Krzyś niby będzie nagrywał odcinki na YouTubie, myślałem, że powiesz, to jest idealny moment, żeby ogłosić, że Krzyś jest w ciąży.
<laughs>
<laughs>
Ale widzowie, nie, że będzie, tylko 75 subskrypcji ma być.
Krzyś będzie miał małe boa kocicielki.
Na 7 będę
A.
W sensie, ogólnie nagrywałam tego dosłownie to jakoś
subskrypcję, będę w ciąży. <laughs>
O Boże święty.
godzinę po tym, jak nagrałem, no może nawet krócej, jak nagrałem odcinek ze samochodziku. Więc widzowie, no. Więc pewnie może jest już wbite. Ale tak siak, banan. No aha, bro! Trochę mnie tu. Nie.
Łatwo?
Drop a like to support me, favorite. O!
Co? Gdzie jestem?
To nie koniec. Gramy w Brawl Stars.
Ty niby jesteś.
Gdzie? Gdzie?
No cholera! No co to jest za gra?
Ty byłeś Kim ty byłeś?
Gramy w Brawl Stars. Dogiem. Byłem hot dogiem.
No to jest niesprawiedliwe.
A ty jakim cudem się tam teleportował?
No, miałem coś takiego, że jak ktoś mnie zabije, no to gram jeden na jeden z nim.
Jakie to jest... Aha, no to nie ma sensu XD.
A to Chester ma taką... Znaczy nie, twoja... Czekaj, kim ty byłeś?
Dog.
Doug, to Doug ma taką moc, okej, dziwne. Czyli takie jakby drugie życie niby, nie?
O kurde. O kurde, Lena.
Jestem jedną z najbardziej zapomnianych postaci w tej grze.
Ej, stop! Zobacz! Spójrz na to, spójrz na to, spójrz na to, co mam? Młot Franka?
Ile ty masz życia, Popek?
Już nie mam. <laughs> Nie mam młot Franka. Co to jest?
Bruch, to jest takie słabe.
Co to za dźwięk?
No bo ja miałem knockbacka na tym całym czymś. Dobra, weź zabij ją.
Lena, rzucaj pod siebie tarczę! Lena, tarczę pod siebie.
Zabij ją. Yeah!
<laughs>
No, nic nie mogłem zrobić, no ja nie mogę, wy jesteście jacyś ułomni psychicznie.
O, dziwne.
Nie mogę.
Zadałem 4200 obrażeń.
No, cheaty, cheaty, cheaty koleżanka ma. Koleżanka ma cheaty. Nie, dobra, dawajcie fokus na Lenę.
Tak, wywalamy ją normalnie, gościu.
Fokus na Lenę. Fokus na Lenę.
Tak, normalnie, teamy na Lenę sobie latują.
Ona to w ogóle słyszy?
Fokus na nią.
Nie.
Nie, one za ścianą. Chyba nie słyszę.
Ej, Betone.
Jestem lodziarzem, który ma dwa psy. Jeden się nazywa Joystick, a drugi Eevee.
Ja nie wiedziałem, sorry, przepraszam.
<laughs>
O, ale jaja.
Ja jestem lodziarzem, który ma dwa psy. Jeden się nazywa Joystick, a drugi Eevee. Ślizgaj się! O ty, dziadku do orzechów!
Potańczę ci.
Konałem cię przecież. Bruch.
Ale moja lampka jest zakurzona teraz widzę. Taki pasek mogę na niej zrobić. O, tam paskiem jeszcze nie grałem.
O!
O! Spodziewałem się takiej umiejętności po tej postaci.
Stop, jak chcę moją moc testować.
Siema koledzy, gdzie jesteście? Bo ja tutaj na dole. Już jestem na górze.
Aha. No chyba nie sobie robię w tym momencie, to bardzo nie zostawiajcie łapek w górę.
O, koleżanka ma Jessie. Hejka Jessica. A to ty żyjesz, Fupek?
No, tak jakby.
Mhm, a to ciekawe. Ja mam nowe tu ustawienie mi tekstu. A gdzie jesteś, Fopuś? Dobra, sprawdźmy to.
Nie znajdź mi.
Sprawdźmy to. Dobra, tutaj lata Fopu. To ty? To tutaj latasz, tak? A nie, to nie ty.
Nie. Jestem.
Kim ty masz? Kogo ty masz?
O kurde.
Jest. Kogo ty miałeś?
No dobra, a nie widziałeś?
No właśnie tak myślałem, co nie? Bo miałeś ty drugą postać, co nie?
I nie ogarnąłeś? <laughs>
No nie byłem do końca pewny, co nie?
Ale strzeliłeś. <laughs> W ogóle to już są 2 tygodnie po początku sezonu. Co? O, już 2 tygodnie od początku sezonu.
O!
O Boże, co za dźwięk. A ja nadal nie mam mojej parasolki za wina, bo się zepsuła.
Sandstorm!
No co jest?
<laughs> Sandstorm jest!
Nie, nie, wychodzę z tej gry, wychodzę z tej gry.
Sandstorm!
Wychodzę z tej gry. No jeszcze Poko wygrał, jeszcze Poko wygrał.
Sandstorm!
<laughs>
Jeszcze Poko wygrał i jeszcze chleb do tego.
Sandstorm! Sandstorm!
Nie, to się nie dzieje.
Sandstorm!
Dominik, to i tak lepsze niż to, co robiliśmy ostatnio i jak graliśmy w Skibidi Toilet Tycoon.
Sandstorm! Ej, mówcie, jak będziecie się bili. Miau! Miau! Hejka! Jak się bawisz?
Daj do mnie.
Co ma Janet?
Daj do mnie. Daj, latamy razem.
Ej, stop, mogę go zabić? Mogę.
No bo mi się skończyło to już. Kurde! Kogo ty masz? Bel, okej.
Boże, co to za pompa?
Gromowa. Pamiętam z Dominikiem nagrywam odcinek, bo <clears throat> w sezonie trzecim, nie, czwartym chyba, czwartym rozdziału czwartego chyba, albo trzecim rozdziału czwartego, było coś takiego, no chyba czwartym rozdziału czwartego, było coś takiego, że jakiś NPC po zabiciu go wywalał właśnie szarego, potem pompę grom, którą miałeś i Red Eye'a, a tych ogólnie broni nie było i to był jedyny sposób do zdobycia ich.
Beznadziejna. Beznadziejna pompa. Nienawidzę jej. <laughs> Tak, nie. To tak, to pamiętam, to było w sezonie mega, to ten jak było ten duże miasto jak było, to było rok temu i
I nagrywałem odcinek, i to nie, i nagrywałem odcinek. Ale nie, nie, ale ja wtedy nie nagrywałem.
nagrywałeś rok temu.
No, ale nie, w sezonie mega nie nagrywałem. W sensie wtedy, kiedy zostało ten mega, zacząłem nagrywać pod koniec trzeciego rozdziału czwartego.
Nagrywałeś? A nie, czekaj. Faktycznie.
And it's la la la. And cause your final speed, sorry, la la la. Jak się bawicie?
<laughs> Skibidi.
TBD bomba klam.
Bo jest tam gdzieś mój miś? Czy on nie żyje? Czemu jestem czarny?
Co?
Da. Co się tu dzieje?
No chyba jaja, no. Dostajesz 100, dostajesz 20, dostajesz 40, a ty mnie na hita zabijesz.
Chwila, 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 chwila. Umierasz.
Stop, stop, muszę coś przetestować, muszę coś przetestować, muszę coś przetestować.
Żeby ten miś się zjadł.
Co?
Nie wejdziesz pewnie.
Co?
Jest! Jest! Kolega są wyspamiony.
<laughs> Wstydź się.
Hihi. Dobra, wygrałem, jestem Sigmą.
Z pamigmą.
<laughs> No to też. O!
Nie polecam mnie zabijać.
O, ja jestem kucharzem, a ty jesteś betoniarzem.
Nie polecam mnie.
Jak się bawisz?
O nie. Nie, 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 nie.
Komu ja tak zrobiłem, Lenia? Ta Lenia.
Co?
No Lena właśnie umarła dzięki mnie. Cicho, cicho. Koleżanko, nie będę cię przepraszał. Beka z ciebie! Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie! Aaaa! Ona mnie bije. I to ona mnie bije. No aha, ja zostałem.
Co ty zrobiłem?
Nie wiem, kupę.
Dobra, to będzie nudna gra, jeśli tego nie zrobię.
Nie, nie, nie.
Kurde no!
To jest pogrążenie na poziomie, kurde, przedszkolaka.
<laughs> No chciałem ci tym łukiem rozwalić.
To jest pogrążenie takie, jakich mało.
Ale nie ty miałeś HP niby.
No, normalnie miałem HP, tylko po prostu liczyłem, że mnie zabijesz i pójdziemy na 1 na 1.
Pogrążenie. Pogrążenie.
A jest 21:37.
O.
O, pani.
O! Jak się bawicie? O, woda i lawa, ciekawe, nie? A kto by tak zapierdział? Kto by tak zapierdział?
No ty się starałeś, tak słyszałem.
No właśnie walnąłem ci headshota, widzowie widzieli.
Nie. Widzę, zamknęli oczy w tym czasie.
<laughs> Ten kurde pusty łeb. Kurde.
Spójrz w okno.
Po co?
Żebyś miał zagadkę.
Dobra, beznadziejna pompa, nie polecam.
Dobra.
Spójrz w okno, zobaczysz swoje odbicie. Wtedy już się dowiesz, o jaką zagadkę chodzi. Co tam pijesz?
To ciekawe się bawi.
Co tam za jakieś towary pijesz?
Tymbark, jabłko mięta. Dobre.
Szczochy.
O.
Ciekawe. Oh my god.
Pozdrawiamy Lenę, która napisała do mnie teraz na PlayStation. Mam ragę.
Co ma?
Reggae. To chyba taki styl muzyczny, reggae to się wymawia.
Ma ragę.
Siema.
Juuu. And cause your fun speed your body, la la la. No proszę mnie zostawić. Siema.
<laughs>
Cześć. Ja nie chcę ci nic mówić, ale jakby tak to powiedzieć. Cześć. <laughs> No dawaj, zabij mnie. Ops. Jednak żyję.
<laughs> No, no, no wróg. Z Pepko bym mógł nawet uciec, nie jeszcze.
No nie, no ona mnie z tyłu bije. To są kapuśniaki małe. Żeby was tir przejechał. Oj, dupa.
Dawaj.
Do której my gramy rundę? Bo taka 20 runda już jest.
No jeszcze z 10 możemy zagrać.
No dobra. Fajny. Fajny trybik mega, nie?
A, bo na mam błota.
Lubię takie tryby. Więc tak.
Jajko. Ziem, niam, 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 mam, mam.
XD.
Tu, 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 tu. Boże, tutaj też będą się... Ja mam jeszcze dwie miniaturki do zrobienia dzisiaj.
No łatwo.
Aha.
And cause your fine speed is fine is la la. And cause your fine speed is la is la la la.
Aha. Żeby cię tir przejechał, pozdro.
Chciałbyś.
Nie. To jest walka paranormalna.
No <laughs> ile ty miałeś HP?
Z tyłu byłem, on się buduje z przodu. Nie wiem, nie patrzyłem.
No bo ja mam nowe ustawienia i ja klikałem przycisk, żeby wziąć kilof i wziąć sobie jakąś inną broń, a mi to nie działało, bo ja nie wiem, bo ja byłem spanikowany.
Bo może nie miałeś broni w ekwipunku.
No.
O, tym jeszcze nie grałem. Spoczko.
Aha.
Lena, widzisz, Lena już nie żyje. Lena już nie żyje. Lena została wyspamiona i w idzie do mojego pokoju. No a tutaj się wydarzyła koleżanko droga. No, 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 no. Nie. O, nie, nie. Nie, bo sobą. Jestem Sigmą. Jestem Sigmą. Bruk, ile ty miałeś HP? Dobra, mniejsza.
Sporo, ponad 100.
Mam nadzieję, że ten taniec, który teraz tańczysz, nie ma praw autorskich.
Nie, i wcześniej tańczyłem taniec Billie Eilish, chyba nie usłyszałeś.
A, mam nadzieję, że nie ma.
<laughs>
Jakby co to wiesz. To nie mieszkam niedaleko ciebie, nie?
Ej, stop, nie zabijaj.
Jednego. Hejkozja.
Ej, myszka mi się chyba rozładowała. Ty, myszka mi się rozładowała.
Lena cię zabiła. Pomieścimy cię popuść.
Ja miałem... Ale słuchajcie, nie zabijajcie mnie w kolejnej rundzie, bo...
Ale Lena cię zabiła, Lena cię zabiła.
O, Leon.
Cichutko.
Uważaj na kartę. Mamy chodzące karty w grze.
Hejka.
Ej, team na Lenę, team na Lenę, team na Lena.
Przecież Lena nie żyje.
Ale Lena już nie żyje.
A.
Gdzie jesteś?
Od kiedy jesteś, Dominik, dostawcą listów?
Ciii, Uzbekistan.
Hejka was your father, for this la la.
W ogóle Krzyś wie, że będziemy mieli koncert w Fortnite w te wakacje?
Jakie? Jaki? Kogo?
Metaliki.
Jakie wakacje, czy jaki koncert?
Metaliki. Dostaniemy koncert Metaliki i dodatkowo Nick Party dostanie skina w Fortnite.
Możemy walczyć na strefę.
No można.
No, on jest spoko, nie daj mu się.
Jak poko, to jest wrog. To widać.
<laughs>
Co zrobimy, Krzysztof, w takim momencie, jak masz tak mało HP? Bo na pewno mi nie bo na pewno mi nie...
Spamimy się w ciebie! Spamimy się w ciebie! Ja nie mam mało HP wcale.
Górą.
To w sumie racja. Chwila, po którym ja to miałam?
Przodem. <laughs>
Kurde, słuchaj, ja mam nowe ustawienie, naprawdę.
Chwila, pod którym ja to miałem?
Ja nie umiem kilofu jeszcze wyciągać.
Ej, nie zabijajcie mnie, proszę, nie zabijajcie mnie teraz.
Jaki on jest ułomny.
Ty jesteś ułomna.
Sam jesteś ułomna, przez okno, to lustro. A nie, zapomniałem, ty nie masz luster w domu, no ta. O kurde, Nani.
No ty też nie ma, bo wszystkie pękły.
No, na twój widok.
<laughs> A to ty, dobra.
Ja wam pośpiewam, czekajcie.
Przy okazji tylko ona. O kurde, bele.
O, zlikwidowałeś się go. Świetnie, czekaj chwilę. Ja tutaj jestem, dajcie mi chwilę.
Spoko. I co teraz? Co ty robisz? Okej, nie wiem.
Może ktoś ze mną zaśpiewać.
Nie, to ci kupi ten taki.
Ja chcę, czekaj, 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 ja chcę, chwila, chwila.
<laughs> Ci łomny. Dobra.
Możecie wziąć też instrumenty.
Nie mogę.
Możesz. Ale nie musisz zatańczyć,
Nie mogę.
Czekaj, pod której ja mam tańce?
musisz wybrać. Sam wybierasz.
Pod której ja mam tańce?
B. Nie wiem. O. I zmień kategorię, Dominik. W innej kategorii to jest. Tam jak są ulubione i tak dalej, to są pętle jakieś.
O!
Czekaj, bo ja nie wiem, pod którym mam taniec teraz.
Na środek, na środek, na środek, na środek, na środek, na środek, na środek.
Ja nie wiem, pod którym mam taniec, pomocy. Ej, no pomocy, ja nie mogę tańczyć.
Dobra. Prawa autorskie. Nie cacy, nie cacy.
Ej, no ja nie wiem, pod którym ja mam tańce.
Nie wiem, czy Krzyś wie, ale to ma prawa autorskie.
Nie, nie, masz bana, dziecko. W takich momentach jesteś kontroluję.
<laughs> O.
Nie, jak cię spotkam na żywo, to nie dam ci żyć.
No, ty pewnie celowałeś.
Ty też, jakbyś nie wiedział.
<clears throat> Ale nie, ja bo, no w sumie dobra, może być. Już miałem 20 HP, nie?
No nie może być.
<laughs> Dobra, już końcówkowe rundy, bo za długo będzie odcinek trwał i ludzie nie będą chcieli oglądać.
O, jego nie miałem jeszcze.
To była ostatnia chyba rundka. Ta ostatnia, 25.
Sandstorm!
Sandstorm! No, bruch. No co to ma być? Knockback. Dobra, to jest ostatnia runda, więc dokończcie. Ja już mogę się z wami żegnać, widzowie. Bo, no, Skibidi Sigma. No to chyba kończyć odcinek. Stawcie łapkę w górę. Jasne.
What? No to jest serio na wysokim poziomie umiejętności.
Nie mogę. Skibidi dibidi yap yap yes, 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 skibidi.
O kurde, on się stał młodzieżowy.
Dobra.
Da, jest, nie?
No, ostatnia runda, ostatnia runda, ostatnia runda. Ostatnia runda.
Weź, mój znajomy w klasie cały czas śpiewa skibidi.
No bo szybko zdechłeś.
Dobra, to może na ostatnią rundę wszyscy robimy teama na Krzysia, żeby był fajny film.
O, ale fajne. Okej. A co Lena? Siema, geju.
I żarcik.
Kurde! Czemu wszyscy jesteście na mnie?
<laughs> Mam 5 HP.
Dobra, widzowie! <clears throat> My w odcinek, dobra, to zobaczmy, jak wyjdzie. Co się stanie, kto wygra, Dominik. Dobra, widzowie, ja już się żegnam.
Wow.
No więc no.
Ja też.
Pa, pa!
Pa, pa. Pa, pa.
Pa!